Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Zapek. Dzisiaj pogramy sobie dalej w Syberię. W planach mamy odwiedzenie fabryki Voralbergów i poszukanie wszystkiego, co tam się znajduje. Zobaczymy, co kryje tajemnica fabryki. Tutaj jesteśmy z powrotem w, w, w biurze czy w mieszkaniu y, tego pana notariusza. O, właśnie tego słowa mi brakowało. Notariusza. I w poprzednim odcinku dowiedzieliśmy się, że niestety Anna Voralberg nie żyje oraz że żyje jej brat Hans Voralberg i będziemy go teraz starali się odszukać. Tutaj właśnie w tej chwili podniosłem klucz do tej fabryki. No i chodźmy tam, zobaczymy, co nas tam czeka. Idziemy w kierunku fabryki. Ominiemy tego pana piekarza, który ma zamknięty sklep. Niestety nie chcę sprzedać bułeczki żadnej. O, telefon dzwoni, posłuchajmy.
Halo?
Kate?
Dan? Tak się cieszę, że cię słyszę.
Jak się czujesz, kochanie? Jak minęła ci podróż? Czy zdążyłaś już się zakwaterować?
Była długa, męcząca i głównie mokra, ale czuję się dobrze, zwłaszcza gdy ty...
Czy wszystko idzie zgodnie z planem?
Tak, to znaczy niezupełnie. Nie wszystko wygląda tak, jak powinno. Wiesz, tutaj wszystko jest takie inne.
Skoro już o tym rozmawiamy, to udało mi się załatwić wolne popołudnie jutro po lunchu. Odbiorę cię z lotniska. Mam nadzieję, że lot z Paryża nie opóźni się. O ósmej mamy być u Goldbergów. Powinnaś zdążyć wziąć prysznic i przebrać się. Moja biedna pszczółko.
Dan, sądzę, że spotkanie z Goldbergami jutro wieczorem to nie najlepszy pomysł.
Nie martw się, Kate. Jak zwykle będziesz cudowna. Nigdy nie musisz ubierać zbyt dużo, by wyglądać pięknie.
Dan, Dan, będę niestety musiała zostać tutaj trochę dłużej. Pojawiło się nagle kilka nowych problemów, rozumiesz, prawda?
Kate, kochanie, o czym ty mówisz? To tylko jakaś nędzna fabryka zabawek.
Sprzedaż nie idzie tak gładko, jak myślałam. Muszę zostać trochę dłużej. Dan, nie gniewasz się, prawda?
Ależ Kate, Katie, nie możesz mi tego zrobić. Przecież chodzi o kontakty z Goldbergami. Łączą się z tym miliony dolarów.
Wiem, przepraszam. Idź sam. Nie martw się o mnie. Wrócę jak najszybciej, obiecuję, dobrze? Muszę kończyć. Niedługo znowu zadzwonię. Kocham cię, skarbie.
Okej, porozmawialiśmy sobie z naszym chłopakiem, znaczy z chłopakiem Kate, który, jak słyszeliście, inter- bardziej interesują go sprawy własne niż sprawy Kate. Ale dobra, wracając do gry, to jest wejście, główne wejście do fabryki. Oczywiście zagadka z automatem. Prawdopodobnie będziemy musieli użyć tego klucza. Klucz teleskopowy tutaj. I wajchą otwieramy. Udało się. Ta muzyczka, którą teraz słyszycie w tle, symbolizuje, że udało nam się rozwiązać jakąś zagadkę. No, akurat nie była dość, tru- dość trudna, więc poszło e, dość łatwo. Dość, dość. Hmm, fajnie. Ładny dobór słów, Zapek. Dobra, wchodzimy do środka. Dobra, jesteśmy na dziedzińcu. Stąd mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć dróg. Stąd przyszliśmy. Zostały nam jeszcze cztery. To chodźmy po kolei, zacznijmy od lewej. W sumie to biegnijmy. Ja tutaj bardziej biegam, Kate, żeby to szybciej poszło. No i tak wygląda fabryka. Tu jest wejście główne. A w środku czeka nas... A sami zobaczycie. No, tu akurat niewiele widać, tu są jakieś linie produkcyjne. Tu są schody do góry. Chodźmy może w tą stronę. O, tak były produkowane automaty, oczywiście przez automaty, jakby mogło być inaczej. Valadi Line. Idziemy w tym kierunku. Biegaj, Kate, biegaj. Podoba mi się ten soundtrack z gry. Zawsze mi przypomina o Syberii. Dobra, chodzimy tutaj. Tutaj mamy jakąś maszynę. Ale pamiętam, jest to generator. Jak się go uruchamiało? Chyba tą wajchą.
Chyba nie działa.
Jednak nie. Jednak coś skręciłem. Może tutaj? <laughs> Automatyczny chomik. Taki generator prądu to chciałbym mieć w domu. Teraz przełóżmy wajchę. Dźwignię. Ładniej brzmi. I czy coś się stało?
Chyba tak, tutaj kable się podpięły. Chyba coś tam pracuje. To wróćmy na halę produkcyjną. Zobaczmy, czy się mylę, czy się nie mylę. Oczywiście hala nie będzie działała, no bo ona nie jest w tej chwili uruchomiona. Ale jakieś dźwięki słychać, jakieś szumy, huki, więc chyba działa. Ale w tej chwili tam no, nie jest to potrzebne. To będzie potrzebne w późniejszych fazach gry. Dobra, chodźmy do góry. Oczywiście Kate nie biega po schodach, jest dobrze wychowana, po schodach się nie biega, gdyby ktoś nie wiedział. Tutaj wchodzimy do biura. I to jest, drodzy Państwo, biuro Anny Voralberg. Ona sobie tutaj siedziała, oglądała obraz, czytała coś, oglądała, wyglądała przez okno i tak dalej. I tutaj mamy tak, jakiś plan czy rysunek pociągu. Ładny pociąg, prawdopodobnie automat, jakim nie mam. Tutaj jakiś pojemnik na tusz, jakieś notatki. Mhm. Jakieś niezapłacone faktury. I tak dalej, i tak dalej.
Mój Boże, faktury, faktury, same faktury. Nie wiedziałam, że fabryka była w tak fatalnej sytuacji finansowej. Ostatnie dwa lata musiały być naprawdę ciężkie dla Anny Voralberg.
Jak sami słyszeliśmy, faktury, faktury, same faktury. Co tu jeszcze jest? Tu są jakieś notatki. Drogi Hansie. Czyli Anna pisała list do Hansa. I go nawet nie dokończyła. Wtedy będę mogła, trzy kropki prawdopodobnie. Wtedy skończyła list pisać i sami wiecie, co się dalej stało. Tutaj mamy jeszcze jakiś regał. Zobaczmy, co jest na nim. Na nim są tak książki, jakiś zegar i książki. A tutaj nam jedna książka wystaje. Możemy ją pociągnąć. I mamy pozytywkę. To nam ładnie gra. Dostaliśmy cylinder z pozytywki.
Zablokowane.
No teraz niestety tego nie możemy podnieść. Dobra, chyba nic tu więcej nie możemy zrobić. No nie, to idziemy dalej. Wychodzimy stąd.
Tutaj na lewo jest, o ile pamiętam, pulpit sterowniczy, ale czy w tym momencie on nam może coś pomóc? Chyba nie. Ale zobaczmy, bo mogę już nie pamiętać, grałem w tą grę paręnaście lat temu. Ostatni raz. Hmm. Tak, ale przynajmniej widzimy, że działa zasilanie, bo wskazówka się rusza. I możemy sobie przełączniki popstrykać. Ale i tak w tej chwili właśnie nic nie możemy zrobić.
Chyba nie działa.
Wróćmy z powrotem na dół, <clears throat> pozwiedzajmy resztę fabryki. Może natkniemy się na coś niezwykłego, na coś istotnego. Jakieś wskazówki dotyczące Hansa, dotyczące jak go znaleźć. Gdzie go znaleźć. Nie biegaj, Kate, biegnij. Kate nawet nie chce po tym rusztowaniu, czy, czy tym czym czymś nie chce biegać. Dobra, jesteśmy na dole. W lewo, Kate. Tutaj jakieś yy, przedsionki. O, znowu telefon, posłuchajmy.
Tak, słucham.
Katie, co się z tobą dzieje, moja mała różyczko? Próbuję się z tobą skontaktować od wielu godzin, kochanie.
Jestem w Europie, mamo. Zawodowo.
Co? W Europie? Mój Boże, och, ileż ja mam dobrych wspomnień z Europy. Niektóre nawet dotyczą twojego ojca, ale wystarczy już tego. Mów, gdzie jesteś, w Paryżu, Londynie, Wenecji?
Valadilajne, tak wiem, to trochę na uboczu.
A cóż ty tam porabiasz?
No wiesz, interesy. Muszę dopilnować przyjęcia starego interesu rodzinnego, który siedzi po uszy w długach. To urocze miejsce, ale dzieje się tu kilka dziwnych rzeczy. Nie mogę ci o tym teraz opowiadać.
Oczywiście twoja stara matka jest zbyt głupia, by to zrozumieć. Czasami zachowujesz się tak, jak twój ojciec.
Mamo!
Katie, nie zgadniesz, kogo wczoraj spotkałam.
Mamo, nie mam zbyt wiele czasu.
Franka!
Mamo, proszę, muszę...
Franka Malkowicza, rosyjskiego solistę operowego. Możesz go nie pamiętać. Kiedyś był wielką gwiazdą.
Mamo, słuchaj, naprawdę nie mam czasu, oddzwonię do ciebie.
Jest uroczy jak dawniej. Byliśmy...
Mamo, muszę już kończyć, zadzwonię, obiecuję, kocham.
Katie!
Ech, ty mamy. Nawet Kate nie potrafi jej przekazać. Znaczy, <laughs> wyłączyła telefon, to w sumie nie wiem, czy dobrze, czy nie. Tutaj kolejne automaty. A może tylko nie włączajmy, bo się włączy animacja, która jest w tej chwili zbędna. Z tego co pamiętam. Tu mamy jakieś drzwi. Wejdźmy przez te drzwi.
I tutaj coś u góry jest. Sobie tutaj wisi. I to człowiek i nie wiadomo co. Podejdźmy. Może uda się nam uwolnić to coś. Czy tego kogoś. Tutaj mamy wajchę. Czy albo bądź dźwignię. Jest symboliczny dźwięk, że zrobiliśmy coś dobrze. Postępy w fabule są. Porozmawiajmy z tym, z tym automatem.
Och, doprawdy dziękuję. Jednakowoż wstyd mi, że w takim stanie pani mnie ogląda. Brakuje mi wykończenia. Nikt nie znalazł chwili, by zadbać o ostatnie szczegóły. Doprawdy, te czasy. Zapomniano już chyba, jak uprawiać rzemiosło, by godne było miana sztuki.
E, tak, być może.
Z kimże to mam zaszczyt rozmawiać? Proszę wypowiedzieć swoją nazwę identyfikującą głośno i wyraźnie.
Nazywam się Kate. Kate Walker.
Pozwoli pani, że się przedstawię. Jestem model X Z dwa tysiące. Ale zwykle mówią do mnie Oskar. Reprezentuję szczyt możliwości technicznych, jakimi dysponuje niniejsza fabryka. Zostałem zaprojektowany do prowadzenia lokomotywy. Praca niezbyt czysta, ale za to niezwykle ciekawa.
I poznaliśmy Oskara. On będzie naszym pomocnikiem w grze, ale o tego dowiecie się później. Porozmawiajmy z nim na wszystkie możliwe tematy.
Czy zapamiętałeś moje imię i nazwisko?
Oczywiście, Kate Walker. Miło cię poznać.
Mnie ciebie też. Mhm. Modelu X Z dwa tysiące.
Proszę, przyjaciele mówią mi Oskar. Moda na alfanumeryczne nazwy kodowe jest taka nudna. Spróbuj sobie wyobrazić, jakby to było, gdyby ktoś zwracał się do ciebie po numerze paszportu.
Raczej nie, panie Oskarze. Nie wiesz, gdzie mogę znaleźć dokumenty fabryki?
Nie mogę precyzyjnie odpowiedzieć na to pytanie. Zobacz w biurze Anny Voralberg nad halą maszynową.
Kiedy będziesz już skończony i w pełni działający, to czy pomożesz mi dowiedzieć się czegoś o Hansie?
Obawiam się, że nie, Kate Walker. Mam swoje obowiązki. Gdy tylko otrzymam nogi, muszę udać się do pociągu. Maszynista jest tam niezbędny.
Czy znasz osobę o nazwisku Hans Voralberg?
Oczywiście, to on mnie stworzył. Z przykrością stwierdzam, że jeszcze nie miałem zaszczytu poznać mojego stwórcy.
Czy wiesz może, gdzie on teraz jest?
Nie, Kate Walker, ale z pewnością w jego obecności doświadczyłbym ogromnej metafizycznej satysfakcji.
Mówiłeś, że jesteś maszynistą pociągu. O jaki pociąg chodzi?
Ależ Kate Walker, czy nie widziałaś jeszcze tego wspaniałego pociągu, który stoi na stacji?
A dokąd jedzie ten pociąg, Oskarze?
Pociąg jedzie daleko, doprawdy bardzo, bardzo daleko.
Czy zabierasz pasażerów?
Moim zadaniem jest prowadzenie pociągu oraz unikanie opóźnień. Maszynista szczyci się swą punktualnością. Zgodzę się jednak z tobą, Kate Walker, że pociąg bez pasażerów to właściwie żaden pociąg.
Nie odpowiedziałeś na moje pytanie.
Więcej szczegółów udzieli ci Anna Voralberg.
Anna Voralberg raczej nam nie udzieli więcej szczegółów. Ale Oskar nam powiedział, że pociąg jedzie bardzo, bardzo daleko, więc możemy się domyślić, gdzie jedzie. Okej, pytamy dalej.
Czy znasz Momo?
Nie, Kate Walker.
Jesteś bardzo dziwnym robotem.
Wolę automatem, jeśli pozwolisz.
Przepraszam, nie chciałam cię urazić.
Automaty mają dodatkowe wspomaganie duszy, rozumiesz?
<laughs> Chyba tak. Kiedy po raz ostatni widziałeś Annę Voralberg?
Dokładnie siedemdziesiąt dwie godziny, trzydzieści dwie minuty i dwadzieścia sekund temu. Jej nieobecność opóźnia mój proces produkcyjny.
Anna Voralberg nie żyje, panie Oskarze.
Co rozumiesz przez pojęcie nie żyje, Kate Walker?
Zepsuta, dezaktywowana, zużyta, zniszczona, wyłączona.
Och, to doprawdy przykre. Szkoda, liczyłem na ukończenie mojego procesu produkcyjnego.
Czy mogę ci jakoś pomóc?
Ależ oczywiście, koniecznie muszę mieć nogi. Moje ręce to model X Z dwa tysiące trzy, moje nogi to X Z dwa tysiące pięć B. Nie pomyl się, bo model X Z dwa tysiące pięć A miał kilka żałosnych wad i nie działał poprawnie.
Coś w rodzaju błędów, bugów.
Automaty nie mają błędów, Kate Walker. Po prostu przejawiają rozmaite fabryczne dysfunkcje motoryczne.
Przepraszam, nie wiedziałam. Co mam zrobić, by powstały twoje nogi?
Do ich wykonania wykorzystaj linię montażową. Będzie ci potrzebna produkcyjna karta perforowana, na której zapisane są dane mojego projektu. Oto karta mojego modelu.
No dobrze, spróbuję.
Dziękuję, Kate Walker.
Okej, to postaramy się pomóc Oskarowi. Wyprodukujemy mu nogi. Dobra, chodźmy stąd.
Miło było cię poznać, Oskarze. Do zobaczenia wkrótce, mam nadzieję.
Tak, Kate Walker.
Idziemy produkować nogi. Uruchomimy tą fabrykę. Zobaczymy, czy nadal działa. Tylko żeby ją uruchomić, musimy najpierw yy, jakby to nazwać, mm, zamontować takie urządzenie, które pozwoli nam uruchomić właśnie taśmę produkcyjną, bo sam prąd nie wystarczy, który nam generuje właśnie ten młyn wiatrowy. No tak, można tak nazwać, że to jest wodny, młyn wodny, który generuje nam prąd, nie, sam nie wystarczy. Dlatego potrzebujemy jeszcze takie urządzenie zamontować przy linii produkcyjnej, które znajduje się chyba w tej odnodze. Ładny pomnik. Ciekawe, którego z Voralbergów. Jest, to jest to urządzenie. Nie wiem, jak to dokładnie nazwać, nie pamiętam. Jeżeli to było gdzieś, to przepraszam. Myślę, że nazwa nie jest istotna, ważne, żeby działała nam produkcja. Oczywiście wszystko dzieje się automatycznie. Przyjeżdża magiczna ręka, która zawozi to tam dalej. To tam dalej. Zawozi do, do wnętrza fabryki. Teraz musimy to zamontować. Oczywiście jesteśmy w fabryce automatów i sami tego nie będziemy montować. Zaraz zobaczycie, jak wygląda proces montażu yy, tego urządzenia, że tak w cudzysłowie to nazwę, na linii produkcyjnej. Idziemy tutaj z powrotem. I tutaj nam ta beczka, to urządzenie, czy to coś... Yy, no, czy ta łapka dostarczyła w to miejsce.
To jest naprawdę ciężkie. Muszę iść po pomoc.
W to miejsce ta łapka dostarczyła nam to urządzenie. Kate mówi, że sama tego nie zamontuje, bo jest zbyt ciężkie. No to się jej nie dziwimy. Ale tutaj taki stoi nietypowy wózek widłowy, który ma ręce automata. A i tutaj możemy y, użyć na nim coś, znaczy wejść w interakcję z nim. Kate teraz zakręci ładnie wajchą i nakręci ten wózek widłowy. Zobaczymy, co się stanie. I ten wózek złapał nam tą beczułkę. Dlatego przedtem nie chciałem tego nakręcać czy używać, bo ten wózek po prostu zrobiłby tą samą animację, tylko na pusto. To była strata czasu. Tak to zamontowaliśmy to przy linii produkcyjnej, dokładnie to wózek zamontował. I on teraz wraca na swoje miejsce, tam koło nas. A my spróbujemy wyprodukować nogi. Mam nadzieję, że niczego nie pominąłem. Że to teraz będzie bardzo proste. Przekonajmy się. Wracaj, Kate, do panelu.
Czyli do góry, do pulpitu dokładnie sterowniczego. Idziemy na pulpit sterowniczy, sterow... no, sterowniczy chyba. Biegnij, Kate, czemu nie chcesz biegać? O, tu chcesz, ale tu nie chciałaś. Aha, bo tu schody są. Kate nie biega po schodach. Pamiętajcie, nie wolno biegać po schodach, już to chyba mówiłem. Ale to możecie zapamiętać jeszcze raz. Okej, więc mamy tak. Tu jakieś przyciski.
Jeśli to ma zadziałać, potrzeba czegoś jeszcze.
Tu mamy miejsce... No właśnie, tutaj mamy miejsce na tą kartę od Oskara, więc bierzemy tą kartę i wkładamy ją tutaj. Tutaj mamy jakieś przełączniki. Działa nam tylko trójka, czyli linia montażowa numer trzy. Tutaj sobie wybieramy, co chcemy wyprodukować. I tutaj niestety nie pamiętam, które to miało być. Będziemy robić na chybił trafił. Załóżmy, że to. No już niestety wiem, że to nie jest to. Bo jest spieprzona animacja. Prawdopodobnie nie da się dwóch naraz wyprodukować. I pójdziemy do Oskara. No nie da się dwóch naraz. I on nam powie, że są te, to nie te nogi. Ale mogę wam to pokazać. Kurczę, naprawdę nie pamiętam, które to było. Pewnie to gdzieś jest zapisane. Z jakiejś specyfikacji Oskara. Biegaj, Kate. Nie pamiętam, ja to zawsze robiłem na chybił trafił i w końcu trafiałem. Biegnij, Kate, biegnij. Tutaj idziemy w prawo, tutaj te nogi wyszły. I tutaj są nogi Oskara. Jest to jakoś podpisane. Drewniane nogi. No tu mamy drewniane nogi. Chodźmy do Oskara. I zobaczymy, co, co nam powie. Znaczy ja wiem, co powiem, to, to, to co wam mówiłem, ale żeby nie rzucać słów na wiatr, to zobaczcie sami.
Oto twoje nogi, Oskarze. Mam nadzieję, że to właściwy model.
Te nogi są nieprawidłowe, Kate Walker.
No niestety, nogi nieprawidłowe. Musimy, tak jak mówiłem, metodą chybił trafił. Ale myślę, że nie będę was tym zamęczał, bo to pewnie kilka razy spudłuję, zanim y, uda mi się wyprodukować właściwe nogi. Więc myślę, że spotkamy się w kolejnym odcinku. Ja już te nogi w, wyprodukuję. I wtedy włączę nagrywanie i, i postaram się nie ten, nie kombinować przy was, bo to może mi to zająć cały odcinek, szukanie właściwych nóg Oskara, a to myślę, że nie o to w tym chodzi. Więc tutaj zacznę przy pulpicie i w tym, w tym momencie skończę odcinek i zacznę go w tym samym momencie, ale już z wyprodukowanymi nogami, więc dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Komentujcie, liczę na wszystkie uwagi, na propozycje, na porady i tak dalej. Dziękuję bardzo serdecznie i zapraszam do kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.